Czy rodzice pomagają Ci finansowo?
Nie, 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 broń Boże. Znaczy, no bo ja się bardzo wzbraniam, bo ja bym może nawet chciała, żeby mi ktoś kiedyś pomagał finansowo, ale tego nie było.
Dlaczego, broń Boże?
Ja to tak cały czas podkreślam, bo wydaje mi się, że fajnie mówić Polakom, że można coś osiągnąć, kiedy się, że tak powiem, nie ma wsparcia finansowego rodziców.
Wyobraźmy sobie, że pracujesz w jednej z sieciówek i odzywasz się do takiej Jessiki, blogerki modowej, żeby założyła najnowszy look tej marki. Ile taki sklep musi zapłacić blogerce, żeby to się stało?
Ja nie mówię o stawkach, bo ja nie chcę denerwować ludzi już bardziej.
Aha! Czyli sporo. Czy słyszałaś taką opinię, że osoby publiczne, ale celebryci, nie blogerzy, vlogerzy, zarabiają mniej, mają mniej, bo ze względu też na mniejsze zasięgi niż właśnie vlogerki, blogerki?
W Polsce tak.
Tak. Gdybyś mogła zmienić coś w swoim wyglądzie, co by to było, pyta Wiktoria.
Dużo rzeczy. Mam strasznie gruby brzuch i boczki mam.
Mianowicie?
I mam krzywą twarz, i <laughs> mam krzywe zęby, i mam krzywy kręgosłup. I nie mam jeszcze kości jagodowej, więc mnie tyłek często boli, więc bym chciała ją mieć. <laughs> No, dużo mam rzeczy złych.
Którą z tych rzeczy, którą masz na sobie, kupiłaś?
No, żadna. <laughs>
<laughs> Żadną? Każdą dostałaś od jakiejś marki?
Mhm.